Dziecię moje, jestem z Tobą. Widzę, jak zmagasz się i pragniesz dobra i nawrócenia w swojej ojczyźnie. Córko, wzywaj mojej pomocy. Módl się, ja wszystko słyszę. Może obudzę się i ujrzę swoją nieprawość. Jestem królową Polski, królestwo moje będzie oczyszczone. Bóg dał mi władzę i moc nad tym narodem. Całe piekło zeszło, aby zniewolić naród polski. Wielkie spustoszenie jest w narodach. Wiara wygasa, szatan triumfuje. Zapomnieli, że jestem pogromczynią wszelkiego zła. Czas już dojrzał. Zobaczycie moją zwycięską moc, a wasza słabość stanie się nicością. Nie budowaliście swojego życia na fundamentach Chrystusa, a na kłamstwie i obłudzie. Odeszliście z dróg mojego Syna, weszliście na drogę kłamstwa, a kłamstwo to szatan. Gdy zacznie się dziać wielkie odstępstwo od Boga, to już nie będzie odwołania ludu. Wróć do Boga, abyś nie popadł w ręce zagniewanego Boga, bo klęski i żywioły będą zmiatać dużą część świata. Dzieci moje, módlcie się, pomagajcie mi ratować świat od zagłady. Tylko wy, moje dzieci, powstrzymujecie gniew Boży.